No siema, w tym odcinku chciałbym przedyskutować to, co stanie albo może się stać w kolejnej serii Uniwersum Naruto. Nazwijmy ją roboczo Boruto Shippuden i postaram się między innymi wywnioskować, co się stanie, ale przede wszystkim przedstawić to, co chciałbym zobaczyć. Także zacznijmy, bo moje oczekiwania są całkiem wygórowane. Przed rozpoczęciem jeszcze chciałbym was zachęcić do obczajenia sobie fotelów Diablo. Jeżeli szukacie sobie lub komuś jakiegoś prezentu, to myślę, że tutaj każdy znajdzie sobie odpowiedni produkt, który mu pasuje. Pamiętajcie też, że nieodpowiedni fotel może znacznie obniżyć jakość waszej pracy, nauki albo grania przy kompie, także jak najbardziej polecam się zaopatrzyć, ja jestem zadowolony, linki macie w opisie i przypiętym komentarzu. Na początek, żeby to miało jakiś sens, wyjaśnijmy sobie, jak Boruto może się skończyć. Przede wszystkim nie spodziewam się jakiegoś dobrego antagonisty już do końca serii, będą to raczej mniejsze arki przygotowujące nas do czegoś większego, pewnie związanego z klanem Otsutsuki. Ja wiem, że nie każdemu się to podoba, ale właśnie do tego cały czas dąży Kishimoto już od czwartej Wielkiej Wojny. Wszystko to będzie gdzieś obok obserwował Code, jednak z nim pojawią się co najmniej dwie, trzy akcje, z tego jakaś jedna mocna, bo wydaje mi się, że jest to postać, którą autor chce rozwijać długoterminowo i pojawi się w kolejnej serii jako już ten pełnoprawny i dojrzały antagonista. Na samym końcu wszystkie zdarzenia doprowadzą do tego, że Boruto opuści wioskę, czego raczej większość oczekuje. Spodziewam się, że to nie będzie do końca jego decyzja, bo zgaduję, że jeżeli zabicie go na dobre rozwiązałoby problemy wioski, to na spokojnie by się poświęcił. Zresztą zaprezentował nam to już w walce z Ishikim. Tak więc to, że stanie się uber niebezpieczny dla swoich bliskich, to jedno, to jeszcze będzie miał ku odejściu jeden większy powód. Może jednym z nich będzie rozwinięcie relacji z samym Momoszkim. To naprawdę mogłoby się udać. Otsutsuki nie są bez uczuć, co pokazała nam Kaguya, tylko że nigdy nie byli w ten sposób uczeni, dlatego też bardzo ciężko jest im je zrozumieć i możliwe, że właśnie stąd wzięło się jej szaleństwo. Na czym miałaby polegać ta relacja? Możliwe, że krok po kroku Momo zacząłby trochę bardziej doceniać ludzi, ale ciężko, żeby tak nagle ich polubił. Tak więc możemy założyć, że przynajmniej początkowo jego pozytywne relacje z Boruto będą miały jakiś głębszy, ukryty cel. Jedną z opcji może być chęć objęcia tronu Boga Otsutsuki, właśnie wykorzystując do tego syna siódmego Hokage, przekonując go za sprawą tego, że tylko dzięki jego wiedzy jest w stanie go pokonać, w przeciwnym wypadku tak czy inaczej świat się skończy. Albo druga, która bardziej mi odpowiada, czyli dowiedzenie się, że to, co mówił im on, nie pokrywa się z rzeczywistością. Co jeżeli jest on bytem ostatecznym, a zadaniem powiedzmy jego dzieci, czyli członków klanu, jest pożeranie planet, stawanie się silniejszymi, tylko po to, aby na końcu on tych zmaksowanych pożarł i przejął ich moc. Gdy Momo zobaczy ojcowską i rodzinną relację ludzi, plus dowie się czegoś od Code'a, przez którego może przemówi któregoś razu sam Bóg klanu, to wtedy obrazuje nam się czysty motyw zemsty. Ludzie już nie będą tymi najgorszymi, a pokonanie szefa Otsutsukich stanie się wspólnym celem. Oczywiście wioska nie będzie w stanie tego zrozumieć, to zresztą logiczne, iż nie ma sensu nawet próbować wyjaśnić, że Boruto nie może dać się zabić, bo musi pokonać ze swoim kolegą kosmitą w ciele króla kosmosu. To brzmi wystarczająco Dziwnie jak na świat shinobi. Tak więc co się stanie po opuszczeniu wioski? We wszystkim pomoże mu Kashin Koji, z którym albo od dłuższego czasu jest w kontakcie, albo odnajdzie go później. Pytacie jak? Podejrzewam, że w to wszystko będzie wmieszany Amado, który jako jedyny może zdawać sobie sprawę z powagi sytuacji, a nawet to przewidzieć, dlatego będzie ich ukrytym sojusznikiem w wiosce i to właśnie dzięki niemu z niej ucieknął. Czekam też na walkę Sarada Mitsuki kontra Borushiki w jakiejś nowej formie, bo moje kolejne podejrzenie to to, że Amado w jakimś stopniu powstrzyma Naruto i Sasuke, żeby ten koniec serii toczył się już wokół postaci poznanych w Boruto. Oczywiście nie będą mieli oni zbyt dużych szans, nawet jak na tak potężne postacie jakimi są. I teraz pytanie, czy jest to dobry moment, aby Sarada przebudziła Mangekyo? To nie jest wcale takie głupie, popatrzcie. Nie od dziś wiemy, że Sarada pali się na Boruto. Te uczucia w trakcie serii pewnie mocno wzrosną i jak już będą na tym najwyższym stopniu, to właśnie stanie się to. Niezrozumiała dla nich zdrada wioski lub pomyślenie, że Boruto na zawsze przepadł i to właśnie Momo przejął nad nim kontrolę. Nie wiem jak wam, ale mnie aż chce się czekać, jeżeli ma to wyglądać przynajmniej podobnie, jak ja sobie to wyobrażam. Po tym nierównym pojedynku wskazówki od Amado doprowadzą w końcu Boruciaka do Kashina Kojiego, czyli jakiejś jednej z jego kryjówek, i tam po niełatwych rozmowach to on zostanie jego mistrzem. Musimy też zrozumieć tutaj, że nauczyciel wcale nie musi być potężniejszy od swojego ucznia, on musi posiadać dużą wiedzę, odpowiednią mentalność i być dobrze indywidualnie nastawiony do ucznia, a według mnie Kashin Koji spełnia tę rolę idealnie. Tak więc minie kilka lat i mamy Boruto Shippuden, w którym wbrew pozorom początkowo w ogóle nie zobaczymy Boruto. Akcja będzie najpierw toczyć się wokół wioski i zmian, jakie tam zaszły, czyli Kawaki i Sarada to postaci, na które będzie zwracana uwaga najbardziej, szczególnie Kawaki, który stanie się ikoną obecnego pokolenia, jako ten bardzo dobry, silny, stanowiący o przyszłości wioski obok Hokage, jednocześnie stając się jego synem w jeszcze lepszej relacji. Szczególnie po utracie Boruto, Naruto będzie starał się skupić na rodzinie jeszcze bardziej. I ja oczywiście chciałbym zobaczyć ten motyw Boruto podróżującego po całym świecie, odkrywający nowe kontynenty i tak dalej, i tak dalej, ale wątpię, abyśmy to zobaczyli. Tak więc wracając do wioski, w której pewnie Kishimoto się zamknie, jeżeli podejrzewamy, że Sarada zdobędzie Mangekyo, to tutaj będzie podobna śpiewka. Jest to główna kandydatka na Hokage, która powoli przerasta jednookiego i jednorękiego ojca, co brzmi całkiem zabawnie. Śmiem postawić tutaj tezę, że samymi umiejętnościami nie będą już od nich aż tak bardzo odbiegać, szczególnie patrząc na to, jacy przeciwnicy mogą się wkrótce pojawić, jednak będą ich dzielić lata świetlne doświadczenia i inteligencji walki, dlatego nie będą mieli żadnego sposobu, aby w poważnym pojedynku ich pokonać. Tak więc początki bardzo spokojne, ale do czasu, ponieważ oczekuję w Boruto jakiegoś antagonisty, który nie jest silny, dosłownie nie potrafi walczyć i nie ma żadnych umiejętności. Jednak jego wpływy, charyzma, doświadczenie i potężne I Q są bronią wiele silniejszą niż kop Ishikiego na głowę Sasuke. Nie wiem, czy oglądaliście Arcane, bo właśnie tam jest taki ktoś jak Silco. I może nie do końca o dokładnie takiego bohatera mi chodzi, ale o tego typu.
Wiecie, o co mi chodzi. Tutaj siła będzie zbędna, ponieważ on będzie grał z wioską liścia w szachy, a oni kompletnie nie będą w stanie sobie z tym poradzić. Jestem w pełni świadomy tego, jak bardzo ciężko jest napisać taką historię i jak rzadko Kishimoto jest w stanie to robić, ale tak czy inaczej takie są moje oczekiwania. Na pokaz siły jeszcze przyjdzie czas. Sam Boruto pokaże się pod koniec pierwszego arku, totalnie badasowy, wyglądający jak ten największy zły. Oczywiście jego charakter też ulegnie zmianie. On w sumie nigdy nie był taki full śmieszkowy i to już w wieku dwunastu trzynastu lat, a teraz gdy ma już szesnaście siedemnaście, stał się chłodnym zabijaką, którego jedynym celem jest uratowanie wszystkich poprzez ostateczne rozprawienie się z Bogiem Otsutsuki. Nawet jeżeli będzie to wymagało śmiertelnych, niewinnych ofiar. Momoshiki również się zmieni. Wiemy, że początkowo ich relacja polegała na wspólnym wrogu, ale siłą rzeczy stanie się to taką relacją Kurama Naruto, jednak z trochę większym pazurem. Nie chciałbym, aby stał się on taką przytulanką, dobrym przyjacielem. Jeżeli ktoś oglądał Jujutsu Kaisen, to właśnie wziąłbym przykład Sukuny, bo tam jest to zrobione genialnie. Szczerze wam przyznam, że mogę ciągnąć to dalej i próbować rozwijać wątek, który tu opowiedziałem, ale po pierwsze nie mam pojęcia, jak ja to zmontuję, a po drugie, jeżeli już wymyślę, to wolałbym podzielić to na segmenty, także to był właśnie mój taki szkic tego, jak mogłaby wyglądać seria Boruto Shippuden i na czym miałaby polegać. Dajcie znać, czy wam się podobało, może macie jakieś własne pomysły, wbijajcie sobie na grupkę facebookową, gdzie rozmawiamy o Naruto i Boruto, na Discorda, Instagrama, drugi kanał, obczajcie też sobie stronę Diablo. Do następnego, cześć!